Witam Państwa serdecznie. Nie będę głosu musiała wysilać jak z mikrofonem. Bardzo się cieszę, że tyle z Państwa dzisiaj na te nasze warsztaty przyszło. Od razu powiem, że to nie ostatnia możliwość wyjaśnienia swoich wątpliwości, ale pierwsze i podstawowe wprowadzenie dla ewentualnych projektodawców zgłaszających swoje projekty do Ciechanowskiego Budżetu Obywatelskiego i nie tylko, oczywiście dla wszystkich zainteresowanych.
Andrzej Grochalski, Zarząd Osiedla Bloki numer 9.
I jesteśmy na szkoleniu w związku z budżetem obywatelskim, szkoleniu do pisania projektów. Czy jakieś Pana wątpliwości zostały rozwiane?
No tutaj to trochę tak widzę, że rozwiane, bo na przykład cieszy mnie to, że będzie modernizowany Plac Piłsudskiego, o który wcześniej pisałem, o modernizację parku. No i bloki wokół, no i auto.
Ale pomysłów ma Pan w głowie dużo.
Tak, dużo, bo trzecie pokolenie mieszkam na dzielnicy Bloki. Mieszkał dziadek, ojciec i ja. I mam bardzo dużo. Pisałem o zmodernizowanie monitoringu na dzielnicy Bloki. Wchodząc do zarządu postanowiłem, żeby postawić na bezpieczeństwo tej dzielnicy, zieleń, infrastruktura, no wiadomo.
I odnowione budynki.
No to już odnowione budynki to jest sprawa władz Ciechanowa, bo wiadomo, duże koszty, bardzo duże koszty.
To już są duże.
No i kanały, piękne, piękne oczko wodne, które nie może zaginąć z tej infrastruktury starego, pięknego miasta.
I na tym terenie będzie Pan jakiś swój pomysł zgłosił.
No, będę chciał się zgłosić na pewno.
Także życzymy, żeby był najlepszy i otrzymał duży odgłos.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich mieszkańców Ciechanowa.
Dziękujemy serdecznie.
Wspomniała Pani przed chwilką, że no, projekt jest jednoroczny, prawda? Ale jeśli miałby przynieść korzyści takie długofalowe, mam na myśli właśnie zatrudnienie pracowników, nie mówię, że jakiejś strasznie dużej ilości, ale właśnie do obsługi danego projektu, to czy to również dyskwalifikuje projekt, bo no, byłyby korzyści podwójne tak naprawdę. Realizacja fajnego projektu plus dodatkowe miejsca pracy.
To się zgadzam, tylko że dodatkowe miejsca pracy to dodatkowe koszty, w tym przypadku administracji. No, już nie mówię o fakcie, że zatrudnianie kolejnych urzędników czy pracowników jest raczej, jak bym powiedziała, przyjmowane z dystansem. Moim zdaniem niesłusznie, dlatego że my jako gmina ciągle dostajemy nowe zadania. I te zadania spływają na nas z góry i nikogo nie obchodzi, jak sobie z tym poradzimy. No a nie wszystko da się zrobić siłami obecnych pracowników, chociaż się staramy, no ale obowiązków nam przybywa. Ale w pewnym momencie już jest tak, że trzeba kogoś nowego zatrudnić. Ale nie są to częste rzeczy, dlatego że po prostu mamy różne pilne wydatki i to jest ten problem. Budżet obywatelski jest tak skonstruowany i nie mówię tutaj tylko o naszym mieście, ale z reguły tak to wygląda, że właśnie zadania są jednoroczne i nie generują później kosztów. Dlatego, że te koszty trzeba było już potem, one już by zawsze były w budżecie. Czyli o tyle więcej trzeba byłoby mieć pieniędzy. A tych wolnych środków, które możemy teraz bez szkody dla budżetu, jakiegoś nadmiernego zadłużenia się i tak dalej dysponować, zgodnie z wyliczeniem pana prezydenta i naszych służb finansowych, jest w tym roku milion akurat. Więc jeżeli byśmy do tego miliona dodali powiedzmy kolejne 300 czy 400 tysięcy czy więcej kosztów osobowych w każdym kolejnym roku, no to już jak już raz to zrobimy, to nie będzie można tego uniknąć. Czyli de facto ten projekt nie kosztowałby powiedzmy 200 czy 300 tysięcy, tylko dużo, dużo więcej. I to na przestrzeni wielu lat. A jeżeli chcemy ten budżet obywatelski uczynić regułą i powtarzać go co roku, to my co roku będziemy potrzebowali jakichś wolnych środków, żeby takie rzeczy realizować. Więc radziłabym raczej te projekty, które tych dodatkowych kosztów nie generują.
Chciałbym zapytać, czy to szkolenie rozwiało jakieś Pana wątpliwości?
No na pewno pewne wątpliwości mi rozwiało, bo jest wiele rzeczy, których musimy zrobić na naszym osiedlu, a reprezentuję osiedle Słoneczne, a numer 6 jest to Krubin, Krubinek i Bielin. Także mamy tam wiele rzeczy do zrobienia. No i między innymi się dlatego pytałem tutaj o tą rewitalizację, kiedy to będzie robione, bo tak jak tutaj pani całego Krubina, tych konkretne Krubinie, tych poceglnianych oczek wodnych.
Dokładnie rewitalizację.
I chciałam zapytać, czy jeśli przyjdziemy z takim, no, że tak powiem, taką roboczą wersją do któregoś tutaj, do którejś z pań, do któregoś z panów i przy was będziemy chcieli napisać ten projekt, żeby zminimalizować ryzyko jakichś pomyłek i tych weryfikacji później, to czy nas nie wygonicie?
No.
Nie no, nie ma takiej opcji. No nie po to pracujemy na wizerunek otwartego urzędu. Staramy się przekonać mieszkańców, że to nie jest miejsce wrogie, nieprzystępne. Zapraszamy. No. Zawsze można przyjść i zapytać. No tutaj jak Państwo siedzicie, to ja bym połowę wyliczyła tych osób, z którymi się spotykam i rozmawiam na różne tematy. No. Jak patrzę po twarzach, no to większość jest mi doskonale znana i w różnych sprawach się kontaktujemy. Więc im więcej takich osób będzie, no to my czujemy się wtedy bardziej potrzebni. To serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy.
Zadała Pani na pewno najwięcej pytań ze wszystkich mieszkańców.
No nie dało się ukryć. <laughs>
Także czy udało się Pani rozwiać jakieś swoje wątpliwości?
Tak, owszem, Państwo rozwiali wszystkie moje wątpliwości, no pozostaje tylko przysiąść i napisać projekt.
Więc jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam do odwiedzania urzędu. Służymy radą, pomocą. No i trzymamy kciuki za dobre projekty.
Dziękujemy i zapraszamy ponownie.